I ate it as a kid. It's pasta with strawberries.
Oh, how strange.
So <laughs> I know.
<laughs>
Iga Świątek gra dzisiaj finał Wimbledonu. Z tej okazji w naszym domu zagościła pasta with strawberries, czyli makaron na słodko z truskawkami. Ja użyłam jogurtu typu skyr waniliowy pomieszanego ze śmietaną. Zgniotłam w nim truskawki, a zamiast cukru dodałam dużą łyżkę miodu. W tradycyjnym polskim domu z tradycyjną polską potrawą leci oczywiście familiada w tle. Makaron z truskawkami i miodem okazał się przepyszny. Zajadaliśmy się całą rodziną, aż palce lizać. Iga, dziewczyno, jesteś naszą dumą narodową. Dziękuję Ci za polecajkę na dzisiejszy obiad i dziękuję Ci też za cały Twój występ w Wimbledonie.
Dekorujemy. I makaron a la Iga Świątek gotowy.
Smacznego!